Muszę dać taką nazwę, żeby każdy wiedział, jaka wspaniała jestem. To jest chyba jakiś moderator. Ty, Dex Mycfly, natychmiast rozkazuję ci uczynić mnie władczynią tej gry. Halo, a co to ma znaczyć? Wasza królowa przybyła, a wy mnie tak witacie? Tak w ogóle to Fris jest moim tatą i wy powinniście być w ogóle dumni i mi dziękować na kolanach, że możecie oddychać tym samym powietrzem, co ja. Mam też bardzo dużo kontaktów z całą moderacją tej gry, więc och, gdybym tylko chciała, to mogliby was wszystkich tutaj pobanować. Won z mojej kopalni, nuby, bo was wszystkich pozgłaszam i będziecie mieć bana na 1000 lat i wcale mnie nie obchodzi, że to wy tutaj zaczęliście kopać. Ja zaraz zadzwonię do tego Dexa McFly'a, czyli do mojego taty. I jak stąd nie wyjdziecie, to on wam wszystkim da bana. A tak w ogóle to ja mam 500 milionów złotych i mieszkam w ogromnym pałacu.
Ok, ale kto pytał?
Zamknij mordę i nie podskakuj do starszych, ty masz 5 lat, a ja 18. Ej, a co ty tutaj niby robisz? Jakby, na co ty sobie w ogóle pozwalasz? To jest mój dom, mój i tylko wyłącznie mój, więc won stąd, albo zaraz cię zgłoszę. Powiem to Dexowi i on ci da bana na miliard lat. Pójdę sobie w gości do domu moich poddanych.
Matko, a co to za kid tutaj przylazł? Wynocha stąd, dzieciaku, co ty sobie myślisz? A przy okazji nauczyłabyś się trochę ortografii.
Jakidem? Jak ty śmiesz mnie tak nazywać, bachorze? Jesteś jakimś biedakiem, jestem od ciebie o wiele bogatsza i starsza, więc do starszych się nie podskakuję. A poza tym ja jestem królową ortografii, więc blokuję cię i zgłaszam. Nie, ty debilu, jak mogłeś? Zabrałeś mi tyle kryształów, a to były moje kryształy. Moje! Jak śmiałeś mi je zabrać? Kurde, potrzebny mi jest VIP. Ale jak go zdobyć? O, już mam plan. Moi poddani, mam dla was bardzo ważne ogłoszenie. Ten, kto mi za darmo kupi Star VIPa na rok, być może zostanie zaproszony do znajomych. No nie, jak ty śmiesz? Jak śmiesz do mnie strzelać i mnie zabijać? Przez ciebie umarłam i przegrałam, a to ja muszę wygrać. Jak możesz? Nie, ja już w to nie gram. Ta gra jest głupia i nie jest odpowiednia dla królowej. Tutaj można tylko chodzić, jeszcze do mnie piszą jakieś dzieciaki. Ja już nigdy nie zamierzam więcej w to grać. Wychodzę, naura!